Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się montażem systemu do drzwi przesuwnych. System jest to system Herkules, dostępny w Castoramie. I wydaje się to być najprostszy i najtańszy system do drzwi przesuwnych, żeby dało się to schować w ścianie.
I tak, system składa się z odbojnika, kółeczka, jeden wózek, drugi wózek. No i taki klips z drugiej strony, który ma trzymać te drzwi. Tutaj mam kawałek płyty i na tą płytę, jak widzicie, montujemy od góry takie ucho metalowe, w które następnie będziemy, na którym następnie zawie- zawiesimy całą płytę z elementem o, w profi- na profilu. Tutaj właśnie Wam to pokażę, jak to mniej więcej działa. To mam jeden ten wózek skręcony, no i to będzie mniej więcej tak przykręcone. No i to wszystko chowa nam się ładnie w ścianie i ma jeździć. No i tak, w moim przypadku yy, ucinamy płytę siedemdziesiąt milimetrów krótszą od całkowitej wysokości.
Dobra, słuchajcie, teraz sufit tutaj, instalujemy ten profil. Robimy to na śrubach takich typu moli, bądź jak one tam inaczej to kto nazywa. Podwójny regips i chyba jakiś profil za tym, więc powinno dać radę.
No i teraz e, ja wskoczyłem na taką małą drabinkę. Tutaj mam drugą osobę do pomocy, która mi no trzyma poziomicą, zawsze to jakaś tam pomoc. E, natomiast ja tam celuję śrubkami w te kołki moli. To jest ważne, bo to są śruby, to nie są wkręty, tylko to jest śruba i to trzeba po prostu wkręcić odpowiednio w ten kołek. Jak widzicie, sufit i tak ucieka z linii, więc ja to wstępnie łapię, potem będę dopiero tą prowadnicę równał.
Tak, tutaj mamy podkładki, dane kawałki regipsów przyklejone po to, żeby zachować dystans profila od ściany. Przy prostych ścianach nie trzeba tego robić, natomiast my mamy tutaj dosyć spore krzywizny na tej ścianie i po prostu jakbym to zrobił na lico do ściany, to by nam drzwi ocierały o narożniki i by się drzwi szybko porysowały.
I tak, tutaj jak widzicie ciąg dalszy e, po mojej krótkiej przemowie. E, dalej pasuję te śrubki. Powiem wam, że z zamontowaniem tego profilu przeszło mi, przeszło mi ponad trzydzieści minut męczarni. E, powiem tak, niewygodnie się robili, po pierwsze jak montujemy coś na suficie, to każdy wie, a po drugie jeszcze tu mam skos, nie ma jak do tego podejść, w ogóle taka trochę masakra jest.
No i tutaj zaraz wam utnę trochę tej mojej męczarni jeszcze. Popatrzycie, tu coś mi śruba nie pasowała. Musiałem to rozebrać, założyć to ponownie. I teraz, tak jak widzicie na, w tym elemencie filmu y, mamy już założone drzwi. Niestety nie nagrałem wam założenia drzwi, natomiast y, jeśli mam na podłodze metr osiemdziesiąt na dwa metry i, w, i jeszcze skos i zmieścić się tam z płytą mającą dwa siedem, dwa szesnaście bodajże na dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości, to po prostu też był nie lada wyczyn, czy z kluczami, aby właśnie ten y, odbojnik tam odpowiednio zainstalować i doregulować. Troszkę za pracy przy tym było. Też zajęło mi to jakieś kolejne, kolejne, kolejne dwadzieścia minut, żeby to wszystko wyregulować. No, jest to tak, powiem, dość intuicyjne i nieintuicyjne rozwiązanie. W sensie powiem tak, w momencie kiedy macie zły dzień, a niestety miałem dość zły dzień po prostu przy robocie tego, yy, no nie szła ta robota i nie ukrywajmy, nie, nie, nie było łatwo i ja też dość się irytowałem przy tym, dlatego przewidywalnie ciężko mi to szło, bo system jest naprawdę prosty. I tak, teraz tutaj z drugiej strony instalujemy, mm, instaluję ten klips, czyli coś, co ma nam pozwolić, nie pozwolić na to, żeby drzwi nam się otwierały w razie jakichś, nie wiem, szmerów wiatru. Te klikery docisk dokręcamy dość porządnie, nie tak, żeby tam latały. I teraz powracam i, i, i się okazało, że tam jednej śruby czy dwóch y, nie dokręciłem, a jakieś dosłownie dwa, trzy obroty i zawadzała mi o wózek od drzwi. Natomiast poprawiłem to szybciutko i nie mam i po problemie. Tam wiecie, trzy obroty śrubokrętem. Profil wydawał się, że siedzi sztywno, nieruchomo w momencie, kiedy nie był obciążony. Jak zawiesiłem na tym jakieś trzydzieści kilogramów płyty, no to e, wyszło, że któraś śruba była niedokręcona i po prostu był dość, dość spory, no był luz po prostu na tym profilu. Tutaj ciąg dalszy tych kalibracji wszystkich. Hmm. Za chwilę gdzieś się zajmę regulacją e, śrub na zawiasach. Tak, tutaj w tej chwili. No i niestety nie mam nagranego, jak to dokładnie tam robić. Po prostu mamy śruby, śrubę i kluczem płaskim kręcimy i po prostu albo nam się na wózku podnosi, albo obniża. No są to niewielkie regulacje, ale, ale zawsze jakieś tam krzywizny jesteśmy w stanie tym zgubić i ewentualnie wyregulować.
Tu sprawdzam, czy ten odbojnik dobrze działa. Czy aby na pewno jest wszystko w porządku. No i tutaj, tak jak mówiłem przed chwilą, po raz kolejny jakieś kalibracje, kalibracje, jeszcze raz kalibracje. Słuchajcie, warto się do tego przyłożyć, ponieważ w momencie, kiedy drzwi zostaną zabudowane w ścianie, tak jak w moim przypadku, to nie mamy do tego dostępu później, więc <clears throat> naprawdę warto to zrobić porządnie, a nie, a nie na, na, na odczep się, na zasadzie wyreguluje się kiedyś, no bo nie mamy do tego dostępu później. <clears throat> Tutaj przeniosłem się niżej. No i montuję ten taki łapkę do łapkę do, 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 do drzwi, żeby ta płyta właśnie nie latała jak w tej chwili. Widzicie, jak ją ręką ruszam. No i to trzeba tutaj założyć. Jedynie co to trzeba zwrócić uwagę, bo w moim przypadku był dość duży problem. W tym wydawało mi się, że jest to źle zrobione, a pod panelem miałem kołka po prostu, który mi podnosił panela do góry.
Dobra, jak widzicie, drzwi mam wstawione u góry. System kółeczko, kółeczko. Ciągniemy, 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 ciągniemy. I tam mamy klipsa, który jakoś nie chce działać, ale w sumie może i dobrze. Tu na dole mamy taki stoper, żeby nam płyta nie latała na prawo, na lewo. W przekroju to wygląda mniej więcej tak, tu z drugiej strony jest to samo i z tej strony to samo. I to sobie ładnie spełnia funkcję. Słuchajcie, jeśli chodzi o koszty wykonania tego, w opisie będzie e, ile kosztowały, ile mnie kosztowało konkretnie wykonanie takich drzwi. Myślę, że dwieście złotych na spokojnie jesteśmy się w stanie zmieścić w takim budżecie. Chociaż nie jestem pewien, nie chcę wam tu kłamać, tak jak mówię. Będzie w opisie. I co, słuchajcie, no jeśli chodzi jeszcze o to, to tak jak mówimy, no, tak jak mówię, no to jest zrobione tutaj trochę na odwal.
Ponieważ tutaj do, dochodzić nam będzie jedna ściana. Te drzwi mają się chować w ścianie. I to samo tam, tak samo jak jest mniej więcej ten narożnik, to z narożnikiem będzie zrobiony, tak jak narożnik, tak będzie zrobiona ścianka i, i te drzwi mają się ładnie chować w tej ścianie, dlatego nie dbałem o to, jak to jest wykonane u góry. Okej, to tak. Widzieliście montaż drzwi, po drodze powstała ściana i wszystko zostało skończone, z tego niestety filmów nie będzie. Ściana jest zrobiona w taki sposób, że tu mamy ściankę jedną, tu była ta pierwotna. System tych wszystkich drzwi jest schowany tam u góry. Tutaj jeszcze muszę wkleić regipsa, tak jak mam rękę, żeby tam nie było widać wszystkiego, bo tam są kable jeszcze, bo tu było, włącznik jest zrobiony. Mm. No i to trzeba załatać. Tu jeszcze muszę próg zainstalować, ale to nie o tym będzie, nie w tym filmie. I tak, na to, żeby ta płyta się nie wyginała, ponieważ ona się wygina dość konkretnie, yy, będzie nałożony taki ceownik aluminiowy, którego zadaniem będzie usztywnić i przyozdobić tą krawędź.
Dobra, profil nabity. Trzyma się. Teraz jeszcze wymierzę klamkę, gdzie ma być. I teraz tak. Standardowo gałka ma śrubkę z dokręceniem z drugiej strony. Ja wziąłem, uciąłem ten łepek i w sensie dałem w ogóle dłuższą śrubę. I w tej chwili da się to zrobić tak. A w środek tutaj, gdzie mam palce, wejdzie płyta. Zobaczcie, jak to wyjdzie. No i mamy system przesuwny drzwi zrobiony. Zamykamy, otwieramy i znowu zamykamy. Wygląda to tak. Z tej strony mamy taką kulkę i z tej strony mamy tak samo kulkę. I po prostu to, o czym mówiłem. Płyta po środku, kulka z jednej, kulka z drugiej i to działa. I co? To by było na tyle z montażu drzwi. Wydaje mi się, że wyszło to dość fajnie, dość ciekawe na pewno rozwiązanie. Takie drzwi chowane w ścianie.
Eee, natomiast minusem na przykład tego, że drzwi zostały schowane w ścianie, jest to, że nie mamy tego sufitu płaskiego. Można by go było tak, wiecie, zrobić jeszcze, ale nie ma po co, wiecie, widzicie, lampę tak rozwiązaliśmy, żeby wisiała. No, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.